Po wielu zmianach daty premiery oraz kolejnych filmach i serialach w MCU otrzymaliśmy film Morbius. Wiele recenzji wskazuje, że jest to jeden z najgorszych filmów Marvela, jaki kiedykolwiek powstał. Czy jednak faktycznie jest aż tak źle? Zanim zaczniemy, zwracam uwagę na fakt, że ten kanał subskrybuje tylko 3,7% widzów. Oznacza to, że 96,3% widzów nie subskrybuje tego kanału. Dlaczego jest to błędem? Na kanale przynajmniej raz w tygodniu pojawia się nowa recenzja. Zatem, aby nie przegapić kolejnych recenzji na kanale, zostaw subskrypcję już teraz. Każda kolejna subskrypcja naprawdę ogromnie motywuje mnie do działania. Jared Leto ostatnio nie ma szczęścia do filmów. Najpierw był bardzo krytykowany za swój występ jako Joker w pierwszym Suicide Squad, następnie pojawiło się wiele zarzutów co do jego występu w roli Paolo Gucci w filmie Don Gucci. Niestety to nie jest koniec. Film Morbius, w którym odgrywa on główną rolę, był przekładany przez kilka miesięcy, przez co zainteresowanie nim bardzo słabło. Niemniej jednak kolejne zapowiedzi w formie fragmentów filmu, zwiastunów i plakatów wyglądały całkiem nieźle. Przyszedł w końcu 1 kwietnia, a z nim premiera filmu. Okazało się, że zbiera on naprawdę kiepskie recenzje. Czy jednak słusznie? Czy najnowszy film z Jaredem Leto zasłużył sobie na miano jednego z najgorszych filmów Marvela? Morbius to jeden z tych złych z uniwersum Marvela. Niemniej jednak, tak jak z Venomem, Sony zrobiło z niego antybohatera, który tak naprawdę nie chce źle. Przez pierwsze pół godziny filmu dowiadujemy się tak naprawdę, kim sam Michael Morbius jest. Poznajemy jego motywację, umiejętności i charakter. Te pierwsze pół godziny może sprawić, że zaczniemy się zastanawiać, czemu film ma tak złe oceny. Sam początek trzyma się kupy, wygląda ładnie i zapowiada naprawdę przyjemny seans. Poznajemy świat przedstawiony, nowe postaci i zżywamy się z bohaterem. Skąd zatem takie złe oceny? Niestety, po scenie pierwszej przemiany bohatera na statku większość z wymienionych plusów idzie już tylko w dół. Moja ocena tego tytułu to 7 na 10. Głównego złoczyńcę można było przewidzieć tak naprawdę od samego początku. Niektóre z wątków w ogóle nie trzymają się kupy i wyglądają tak, jakby część scen po prostu została wycięta i niczym zastąpiona. Podobny zabieg widzieliśmy w pierwszej wersji filmu Justice League, jednak tam zmieniali się reżyserzy. Część z efektów wygląda po prostu głupio. Tak jakby nie zostały dopracowane. W scenach walki niemalże zupełnie nic nie widać. Kamera jest albo za blisko, albo za daleko.
Motywacja złola jest płytka, głupia i nieprzemyślana. To, co jednak boli najbardziej, to sceny po napisach i zepsucie pewnej nieźle przedstawionej wcześniej postaci. Niemniej jednak, o dziwo, film sam w sobie ogląda się całkiem przyjemnie. Jest wiele rzeczy, do których można się przyczepić i na pewno nie jest to najlepsze dzieło Marvela czy Sony. Niemniej jednak Morbius nie zasłużył na aż tak słabe oceny, jakie dostał. Jeśli podobał Ci się ten film, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę oraz zasubskrybować z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do tego zapraszam Cię na swojego Instagrama oraz Discorda, linki w opisie. Jeśli interesujesz się popkulturą, w opisie znajdziesz też coś dla siebie. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia.